Tak jak powiedziałem w poprzedniej części naszego wywiadu, cztery lata później zacząłem dzielić się tą wiedzą już, bo już miałem naprawdę duże doświadczenie, setki przypadków, chyba mogłem książkę napisać, więc zacząłem się dzielić tą wiedzą na różnych kursach płatnych, warsztatach, no wiesz, po prostu zacząłem wymieniać tą wiedzę za pieniądze, mimo że to nie był mój core business i nikt nikt nie będzie, bo ja kocham nieruchomości, kocham działać, kocham po prostu budować, kocham robić te gotowce, robić te flipy, robić te remonty, no jakby być w tym procesie. Później kwatery pracownicze, bo wiesz, ja nie, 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 ja nie potrafię po prostu mówić, kłamać ludziom, że ja robię kwatery, a ja nie robię kwater, więc jakby jestem praktykiem, to jest moja główna zaleta, że ja po prostu, jak ktoś powie sprawdzam, to ja mówię, to zapraszam do Wrocławia, to ja jestem w stanie dosłownie w dziesięć minut udowodnić, że ja nie ściemniam. To jest moja zaleta główna i ludzie mi na warsztatach i w ogóle w, na, networking, na networkingach mówią, że Radek, ty to jesteś taki swój gość, taki autentyczny, widać, że nie ściemniasz, że to po prostu ja, ja to robię, tak? Następnie właśnie te pakiety mieszkań deweloperów, te grupowe zakupy mieszkań, całe paczki tych mieszkań, następnie właśnie biznes, biznes deweloperski, gdzie bycie deweloperem już wtedy w dwa tysiące dwunastym roku, jak się zastanawiałem, co by tu robić, no to mówię, ale do, jak być deweloperem? Przecież to jest bardzo odpowiedzialna robota, to jest bardzo duży biznes, odpowiedzialny, trudny, ciężki, gdzie możesz szybko wtopić. No i nagle to mam, nie? Po tylu latach. Zacząłem budować domy, brat wszedł prędzej, ja dołączyłem do niego, więc teraz tak się podzieliliśmy, że ja załatwiam kapitał inwestorów, marketing, umowy, pożyczki różne, organizowanie spółek z o o, już mam te spółki z o o po prostu w jednym paluszku opanowane co, jak, gdzie, kiedy i tak dalej. Więc